Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w filmiku podsumowującym miesiąc listopad, czyli tak zwanym słowie na koniec listopad, listopada. Co tutaj u mnie się zmieniło, jeżeli chodzi o gaming w tym podsumowaniu na ten miesiąc? Zacznijmy od tego, że bardzo mało grałem i jedyną grą, którą udało mi się ukończyć z racji naprawdę bardzo małej ilości czasu, który mogłem poświęcić na gry, jest właśnie to tytuł Rage. Ja spodziewałem się tak naprawdę o wiele, wiele większego hitu po tym tytule. Gdzieś tam wcześniej grałem po prostu tam z godzinkę i um, później przejście całkowicie tej gry troszkę zrewidowało moje tutaj e, poglądy dotyczące tego tytułu. Nie jednakże gra jest dobra, gra jest fajnie zrobiona, choć brakuje kilku elementów, żeby ta gra była dla mnie czymś więcej. Tak to niestety ląduje do sprzedaży. <clears throat> Brakuje mi tutaj bardziej otwartego świata, brakuje mi tutaj, e, można powiedzieć, bardziej zróżnicowanych questów i brakowało mi na pewno bossów. <clears throat> Miałem takie wrażenie po przejściu tej gry, że what the fuck, e, skończyłem połowę gry. Takie, takie jakieś takie wrażonko, choćby to był niepełny produkt. Poza tym zakończenie się bardziej niż blondynka w filmach porno. Także naprawdę tragedia, jeżeli chodzi o zakończenie. Jeżeli chodzi o to studio, <clears throat> jak widzicie, znaczące. Ja spodziewałem się o wiele lepszej końcówki. A tutaj no, jest jak jest. Dobra, to tyle może gadania, bo jak widzicie tylko jeden tytuł. I zacznijmy od tego, jakie gierki u mnie się pojawiły. Dzięki uprzejmości Najcika mam do testów pakiecik gierek. Oczywiście filmiki już są ponagrywane z większości. A to nawet dobrze, że nagrałem te filmiki wcześniej, bo nie wiem, jak będę miał z czasem do nagrywania, więc może być różnie. Zaczynamy od pierwszej gierki. Jest to Blob. Jak widzicie, od siedmiu lat jest to gra dla dzieci. Nie będę się wypowiadał zbyt dużo o tym tytule, bo to nie jest akurat, ja nie jestem targetem jakby, jakby jeżeli chodzi o tą grę. Zobaczycie sobie po prostu w filmiku, jak to tutaj wygląda. Być może jakaś część z Was będzie chciała kupić jakieś gry dla dzieci, więc będziecie mogli zobaczyć, jak ten tytuł wygląda, czy warto w ogóle w niego jakąś kasę pakować, czy nie. Także zapraszam do filmiku, który pojawi się na pewno jakoś tam za niedługo. Lecimy dalej. <clears throat> Teraz coś dla graczy starszych. Mieliście już na moim kanale filmik dotyczący Piły dwójki, czyli S A U dwa. W tym momencie dostałem Piłę jedynkę. <clears throat> Też filmik jest skręcony. Gra tak naprawdę średnia, naprawdę średniacka, ale za to nie pozbawiona klimatu.
Od strony technicznej moim zdaniem słaba. Zresztą zobaczycie też w filmiku. Lecimy dalej, żeby nie przedłużać. Kolejna gra. Tą grę na pewno, jeżeli chodzi o sam tytuł, czyli o Larry'ego, na pewno będą pamiętać starsi gracze. Dlaczego będą pamiętać starsi gracze? Bo jeżeli chodzi o Larry'ego, swojego czasu było naprawdę multum przygodówek point and click. Z, można powiedzieć, z bohaterem, który właśnie zwał się Larry. Był to taki fajtłapowaty erotoman, który gdzieś tam zawsze nawijał do jakichś lasek. I tutaj nawet po tym znaczku osiemnaście <clears throat> spodziewałem się czegoś podobnego. Lecz szczerze całkiem ta gra rozpieprzyła mnie, jeżeli chodzi o sam gameplay, bo tutaj mamy całkiem co innego. Praktycznie mamy tutaj zrobioną platformówkę, nie gramy naszym starym bohaterem Larrym, tylko gramy jego bratankiem, czy tam kimś tam z rodziny. Dość słaba platformówka, resztę zobaczycie w filmiku. I lecimy dalej. <clears throat> Kolejny tytuł, można go nazwać slasherem, jest to Kapitan Ameryka Super Soldier. Pograłem tylko godzinkę. Kwestia po prostu gustu, czy ten tytuł będzie Wam pasował. Ja akurat może kiedyś go gdzieś tam skończę, ale w tej chwili nie planuję sobie załatwić tego tytułu na półkę. <clears throat> Choć mogę powiedzieć, że jest dość solidnie zrobione po, tych pier- po tej pierwszej godzinie gry, w którą grałem. Więcej się nie będę wypowiadał, bo nie chcę brać odpowiedzialności za to, co tam jest dalej, bo, bo tak jak mówię, nie widziałem, więc nie będę tutaj eksperta udawał od siedmiu boleści. No i ostatnia gra, którą tak na, o której tak naprawdę nie wiem nic. Ja lubię się zaskakiwać, wiem mniej więcej, jaki to jest typ gier, ale jeszcze jej nie wkładałem do konsoli. To jest jedyna właśnie z tych gierek od Najcika, której jeszcze filmik nie zrobiłem, ale mam nadzieję, że dzisiaj to nadrobię. Dzisiaj mam troszkę więcej czasu, więc mogę usiąść do nagrywania. Więc przyjrzymy się też i temu tytułowi. Na pewno filmik też się pojawi. Także nic nie dopowiadam, reszta filmiku. I lecimy teraz z tytułów, które przyszły do mnie. Zacznijmy od Killzona, starusieńkiego Killzona. Ja swojego czasu swojego Killzona wymieniłem. Teraz postanowiłem sobie na półkę załatwić właśnie taką fajną edycję w Steelbooku. Jak widzicie, bardzo ładnie się prezentuje. I będę sobie załatwiał takie kamienie milowe, jeżeli chodzi o PlayStation trzy, takie gry must have, gry, można powiedzieć, ekskluzywy będę sobie załatwiał właśnie, będę się starał załatwić w tej formie, czyli Steelboxa albo jakieś kolekcjonerki. Nie zależy mi na figurkach, ale pudełka ładnie się prezentują.
Tak zwane steelboxy, metalboxy. Także zaczynam od Killzone'a, który tak naprawdę możecie nabyć gdzieś tam na aukcjach w granicach czterdziestu złotych, więc nie jest to jakaś mega cena wielka w porównaniu do normalnej wersji, którą można kupić od dwudziestu pięciu tam do trzydziestu złotych. To myślę, że te dziesięć złotych więcej, jeżeli ktoś akurat jest fanem tej gry i, i lubi tę grę. Ja uważam, że do tej gry warto wracać, więc sobie załatwiłem na półkę coś takiego, co już mam nadzieję na niej zostanie. <clears throat> Lecimy dalej. Tutaj wiecie, że już tą grę mam, tylko tutaj w woli ciekawostki chcę wam pokazać. Cały czas jeszcze nie rozpakowałem tego Saints Row trójki. Nie wiem, ile ona już u mnie leży. Trzy miesiące. <laughs> Może w tym miesiącu w końcu e, w planach mam, że w końcu ją otworzę. Nie wiem, może będzie jakiś unboxing. Wiecie, o co chodzi, wtajemniczeni. E, zobaczymy. Także woli takiej ciekawostki, bo i tak wiecie, że tą grę mam cały czas, bo część ludzi się pyta, kiedy będzie, kiedy będzie. Na razie jeszcze jej z folii nie rozpakowałem, tak naprawdę leży trzeci miesiąc na półce. Lecimy dalej. <clears throat> Kolejna gra w folii, którą sobie teraz załatwiłem, jest to starusieńki Fuel. Ja wiem, że ta gra dostała, jeżeli chodzi o ceny i o recenzję, dość średnio do niej podchodzili ludzie. Tutaj chwalili się swojego czasu twórcy, zanim ta gra wyszła, że tutaj jest naprawdę ogromny teren. Ja chcę się przekonać, mimo tego, że wiem, że może to być kicha, wiem, że może to być gra średniacka, to po prostu sobie ją nabyłem, chcę się przekonać, co ten tytuł jest warty. Zrobimy filmik, a jeżeli mi nie przypasuje, to gdzieś tam wyląduje na Allegro czy na jakimś innym serwisie. Kolejny tytuł, Yakuza Dead Souls. Jak wiecie, jestem bardzo, bardzo dużym fanem gier właśnie z I P Yakuza. Przeszedłem trójkę i czwórkę z bardzo dużą dozą przyjemności. Także wiedziałem, że wcześniej czy później ten tytuł trafi na moją półkę. Też będę go musiał otworzyć i zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Także lecimy dalej. <clears throat> Kolejny tytuł. Muszę nadrobić zaległości z Assassinami. Tutaj akurat mam taką wersję z taką brzydką naklejką. Na pudełku muszę sobie ją akurat gdzieś tam zedrzeć w wolnym czasie. Jedyne Assassiny, jeżeli chodzi o Assassin's Creed, które nie przeszedłem, to jest Brotherhood i to jest Revelation. Brotherhood już do mnie pocztą idzie, a Revelation w polskiej wersji wylądował na mojej półce, także też będę nadrabiał, będę miał w co grać, będę miał w co przechodzić, jak będzie na, na to czas, że tak powiem. Kolejny tytuł, Deus Ex. Kolejna gra, która wyląduje na mojej półce i będzie czekać na pewno długo, aż, aż ją ruszę gdzieś tam, ale oczywiście filmik zrobię wcześniej, tak, tak z tych gier, które nie było, oczywiście filmiki robię dość odpowiednio szybko, e, w miarę możliwości nagrywania. Tutaj bardzo, bardzo, bardzo wielu ludzi chwali ten tytuł. Ja wiem, że on technicznie nie jest jakiś rewelacyjny, jak na w miarę nową grę. Mówię w miarę, bo ona swojego czasu już Nie jest nowością, wiadomo, ale z miłą chęcią zapoznam się z tym tytułem. Ja wiecie, że ja nie mam parcia na jakieś nowości, mnie ja tam nie jaram się, że wyszedł w tej chwili przykładowo Black Ops, czy tam Hitman, e, za przeproszeniem, nie pultam po ścianach. E, ja czekam po prostu, aż to stanieje, bo mam w co grać, jak widzicie, a nowościami się nie jaram. Kolejny tytuł, który tak naprawdę wyczekiwałem go od dość długo, go wyczekiwałem, e, aż wpadnie na, w moje łapy, wpadnie na moją półkę. Jest to Splatterhouse e, od Namco. Ten, ten tytuł mnie ciekawił, ja specjalnie nie oglądałem żadnych gameplay, gdzieś tam screeny jakieś widziałem, ale ja akurat lubię się zaskakiwać sam, sam siebie, że tak powiem, czyli ja nie lubię w jakichś tam dużych ilościach oglądać e, filmików na sieci, żeby sobie gry nie zepsuć. Czasami sobie zerknę na jakiś gameplay, tak jak właśnie wam robię gameplaye, dziesięć piętnaście minut i wtedy wiem, czy w grą się warto zainteresować. I tak jest w przypadku właśnie Splatterhouse. Gry brutalnej, jak tu osiemnastka pokazuje. Zobaczymy. Poprzyglądamy się i temu tytułowi, też filmik będzie zrobiony. No i ostatni tytuł, który <clears throat> czeka w kolejce do sfilmikowania, <laughs> że tak powiem nie po polsku. I też do ogrania oczywiście. Jest to, jak widzicie, Batman Arkham City w polskiej wersji. Z tym, że na pewno włączę go też do filmiku, a tytuł wyląduje na półce, aż przejdę jedynkę Batmana, tak zwaną jedynkę, czyli Arkham Asylum, którego nie skończyłem. Dopiero będę się za to brał, także zbieram, jak widzicie, zapasy na zimę. <laughs> Jak będzie troszkę więcej czasu, będę grał. Um, oczywiście to nie jest wszystko, w tej chwili akurat wszystko, ale część gier jeszcze do mnie leci pocztą. Mam nadzieję, że w grudniu jeszcze coś tam się ruszy. Um, I e, będziemy się widzieć w grudniu. Myślę, że tam też gierki jakieś na pewno się pojawią. Także ja Was wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się, ludziska. Dzięki ogólnie za wsparcie, dzięki, że wspieracie, dzięki ludziom, którzy gdzieś tam się udzielają, czy na filmikach, czy na Facebooku. Um, ogólnie dzięki za słowa otuchy, trzymajcie się, ludziska, do następnych filmików. Mam nadzieję, że komuś one pomogą w wyborze gier, tym bardziej, że są święta, a wiecie, jak to w święta bywa, na pewno część funduszy, e, część z Was będzie przeznaczać na naszą e, ulubioną rozryw-, rozgryw-, rozrywkę, jaką są właśnie gry. Także być może jak zastanawiacie się akurat nad którymś tytułem, który tutaj demonstrowałem, to będziecie wiedzieć po prostu, czy kasę pakować, czy nie. Także ja się z Wami żegnam. Zobaczymy się w późniejszym czasie. Na razie, trzymajcie się, ludziska, hej.